Cześć, tu Elektryk Johnny z portalu eriders. Portal eriders poświęcony jest tematyce elektromobilności. Na naszym portalu znajdziecie jedyną w Polsce giełdę pojazdów, części, mapę serwisów, a także dział poświęcony poradom i ciekawostkom. Dzisiaj na warsztat weźmiemy model T11 Plus i jest to taki, powiedzmy, wypasiony średniak, mając na uwadze całą serię modeli firmy ULTRON. A materiał standardowo podzielimy na cztery części. Najpierw omówimy sobie system napędowy, później omówimy system hamowania, zawieszenie i system składania kierownicy. Ten pojazd wizualnie robi spore wrażenie, dostarcza nie mniej też emocji. Mamy tu dwa silniki ukryte w kołach, każdy po 1600 W. W deku znajduje się 60-woltowy akumulator litowo-jonowy o pojemności 30 Ah. To pozwala rozpędzić się tej maszynie do 70 km na godzinę i osiągnąć dystans w trybie eko 70 km. Ale nie oszukujmy się, ta maszyna, ta mini bestia nie jest do jazdy w trybie eko. To jest do wariacji i to na maksa. Teraz trochę hamujemy. Układ hamulcowy, tarczowy, hydrauliczny. Z ciekawostek przy manetkach, które przy okazji fajnie chodzą, są ładnie spasowane, przynajmniej od nowości. Jest taka śruba, która pozwala nam regulować sobie stopień zacisku, czyli od którego momentu zaczynamy hamować i regulować sobie możemy przez to też moc tego hamowania. Kolejna ciekawostka jest z tyłu. Przewód zasilający jest tak przeprowadzony fajnie, że bez konieczności demontowania koła możemy sobie w razie potrzeby wymienić tarczę. To jest naprawdę fajna rzecz i bez zbędnych dużych akcji serwisowych możemy sobie taką tarczę wymienić. Czas na zawieszenie, które wygląda równie imponująco jak cała ta maszyna. Jest hydrauliczne i naprawdę jest spory prześwit. Ale co najważniejsze, <laughs> ten pojazd ma 13-calowe koła. A żeby Wam pokazać tą różnicę, przyniosłem dwie opony od bardzo popularnych maszyn. Otóż mamy tutaj tak, 13 w naszym Ultronie, 11 od Wilka, czyli Kaabo WW11 i Mijia 8-calowa. Jak widzicie, różnica jest naprawdę spora, a to przekłada się na komfort jazdy. Słuchajcie, teraz postaram się trochę poskakać, żeby Wam pokazać, jak to zawieszenie chodzi. <laughs> Muszę Wam powiedzieć, że podjazd jest bardzo szeroki i właściwie człowiek się czuje na niej jak na rusztowaniu.
System składania kierownicy. Nie ma co się cackać, tylko trzeba to porządnie zrobić, sprawnie, szybko. Zaczynamy. Przede wszystkim jest tutaj taki bolec, jest śruba zabezpieczająca. Zobaczycie to na krótkim filmiku, trzeba ją odbezpieczyć, co pozwoli nam na dalszą czynność, czyli odblokowanie tej wajchy. Najlepiej to zrobić nożnie. Oczywiście słyszeliśmy klik, co może oznaczać, że kierownica właśnie się stała tak zwaną rączką. Postaram się Wam to pokazać, ale nie zapomnijmy jednej rzeczy, że ten sprzęt waży już 40 kg. Więc fajnie, że ta rączka jest i dobrze, że dosyć jest długa kierownica, żeby co najmniej dwie osoby <laughs> mogły ją przenieść. Przy okazji, jak mamy tak fajnie maszynę złożoną, powiem o dwóch fajnych gadżetach. System umożliwiający regulację wysokości kierownicy. To jest naprawdę rzadkość przy tego typu półce hulajnóg elektrycznych. Co więcej, jest możliwość składania kierownicy. Nowy system. Postaram się to odbezpieczyć, ale już teraz wiem, że nie będzie łatwo, ponieważ ja lubię, jak jest wszystko dobrze spasowane, więc mocno to poprzykręcałem. A więc musimy uwolnić tutaj taką wajchę i odciągnąć zabezpieczenie. I to powinno nam pozwolić tak złożyć kierownicę. Próbuję ją złożyć. Zabezpieczam. Klik, klak i gotowe. Mniej więcej. Słuchajcie, czas na podsumowanie. Mam teraz w rękach naprawdę solidną maszynę. No i nie ukrywajmy, no, producent ewidentnie wzoruje się na innych producentach i bym powiedział z tej wyższej półki. Nie potrafię Wam na dzień dzisiejszy powiedzieć, czy są tutaj zastosowane nowe technologie, czy po prostu zamienniki budżetowe. Maszyna sprawia wrażenie bardzo solidnej, ma duży potencjał, ma oprócz tych wszystkich plusów, o których mówiłem, dodatkowe fajne rzeczy jak miernik napięcia, stacyjkę, kierunkowskazy i bardzo zresztą w sposób wygodny można nimi operować z poziomu kierownicy. Oczywiście standardowo komputer, możliwość włączenia dwóch silników, tryb eko i tak dalej. Świetne ma też oświetlenie, naprawdę doskonałe. Co więcej mogę Wam powiedzieć, ta maszyna jakby zachęca do jazdy w terenie. Ma moc, ma fajne zawieszenie, ale Jeżeli ktoś chciałby nią poszaleć typowo w terenie, proponowałbym poszukać jakichś opon bardziej takich klockowych, offroadowych. Niestety tego rodzaju opona z tym bieżnikiem na mokrej trawie, na takim wymagającym terenie, jakimś błotnistym, niestety no, nie zdaje egzaminu. Jest zbyt, zbyt mocna ta maszyna, zbyt porywista, żeby znaleźć równowagę i ten balans. Także typowy offroad, typowa opona. A ta jak najbardziej świetnie odnajdzie się na jakichś mniejszych bezdrożach, szutrze, parkach i innych takich terenach. Zabawa doskonała. Ale producent podaje ważną informację. Pojazd jest dla dorosłych, a ja dodam więcej, dla rozsądnych dorosłych. Jak najwięcej uzbrojenia. Kask to jest absolutne minimum i rozsądek. Pojazd ma ogromną moc. Także uważajcie i bezpiecznej, bezpiecznej jazdy. I co więcej, jeżeli Was zainteresowała ta maszyna, to z kodem eriders otrzymacie 5% rabatu na zakup takiego modelu. Jeszcze jedna rzecz, żeby tak być do końca szczerym. Może to jest kwestia przyzwyczajenia, a może jakichś ustawień. Jak dla mnie manetka w pewnym zakresie jest bezwładna, to znaczy zbyt późno reaguje i zbyt późno odpuszcza. To jest do przyzwyczajenia i mówię, może do uregulowania, ale będąc takim szczerym, to mi przeszkadzało w trakcie jazdy. A teraz uciekam już na serio. Cześć.